Siemanko ludzie, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Alianta. Słuchajcie, dzisiaj jest coś innego, dzisiaj to nie jest to konto, na którym gram normalnie, znaczy ostatnio zacząłem w sumie na tym grać. Dzisiaj gramy na czołgiście, ostatnio ktoś mi pisał: GrYfciu, gdzie amerykański czołgista? Był gdzieś tam na początku. No był i jest w sumie, i jest. I szczerze powiedziawszy, troszeczkę tutaj nadrobiłem, bo znaczy chciałem sobie kupić Chaffiego, ale stwierdziłem, a kupię sobie M10, to szybciej nazbieram niż tym M2A2. I to był chyba jeden z największych błędów, jakie mogłem zrobić, bo tak naprawdę już na Chaffiego bym miał. A tak niestety nie mam. Natomiast no troszeczkę mi brakuje i będę miał 11 level, 30 tysięcy złota, kredytów, 30 tysięcy kolejnych kredytów, więc jakby nie było, będzie można tak naprawdę kupić już niedługo tego Chaffiego. To jest około jakichś 6-7 gier może maksymalnie. Natomiast pewnie zapytacie się, GrYfciu, ile ty tutaj grasz, że tak to tutaj wychodzi. No troszeczkę miałem, bo 11 godzin w sumie w grze, 21 tysięcy punktów. Troszeczkę wyszło, no. Fragów trochę jest, 527, 322 deadów, KD dość ładne, więc jakoś to wychodzi. Najwyższy multikill 2, no to jest trochę słabe akurat. No ale dobrze, to nie jest istotne. Co chciałem wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o samą M10, na waszych kontach grało mi się dość dobrze M10, na swoim koncie dostaję szału przez nią. A ze względu na co? A ze względu, słuchajcie, na to, że zawsze jak gram M10, to trafię na te pieprzone pantery, które niciul nie idzie od przodu przebić na przykład. No a jak wiecie, no ciężko pantery się okrąża, tym bardziej jeżeli na przykład jadą trzy pantery i jeden drugiego osłania, no to wtedy jest troszeczkę lipa. Natomiast no nie jest najgorzej. Natomiast jeżeli chodzi o samo przebicie pantery, bo tak z ciekawości sprawdziłem sobie, jakie pantera ma osłony, jakie ma opancerzenie, o tak chciałem powiedzieć, jakie ma opancerzenie. I wyszło, że w jednym miejscu ma 110 mm. Jak to kurwa przebić destroyerem, który ma maksymalne przebicie 130 mm, od tam 80 do 130 przy APCR-ach i od 70 do 120 przy pociskach AP, więc szczerze powiedziawszy, jeżeli traficie krytykiem, to go przebijecie od przodu, jeżeli nie, no to jest lipa. Natomiast jeżeli trafiacie w tył, no to już jest zdecydowanie lepiej, no ale to w każdym czołgu jest tak, że jest zdecydowanie lepiej. Natomiast sama M10 ma około 15 mm pancerza, więc szczerze powiedziawszy, no jest mniej więcej jak w niemieckich 38T. Więc no trochę to słabe. No ale dobrze, nie będę już więcej gadał. Widzimy się, słuchajcie, za chwilę z bitwy. Nie wiem, czy będzie lekki czołg, czy będzie niszczyciel. Zobaczymy. Także see ya. Okej, jesteśmy w bitwie, słuchajcie, no gramy na trzy nacje, no szczerze, znaczy na dwie nacje w sumie, więc szczerze powiedziawszy może być ciężko. Jeżeli chodzi o czołgistów, to o, Panterka, J1, I tutaj tak naprawdę nie wiadomo, ale myślę, że będzie Panterka też. Natomiast na dole... O, M3A1 to akurat nawet lepiej. Su-85 i to wszystko. No to nie ma za dużo. Jeżeli chodzi o ten, to nie ma za dużo jakoś ludzi, którzy by nam tutaj zagrażali, ale jakby nie było, no kurczę, trzeba uważać, bo panterki, no ciężka sprawa jest z panterkami, tak jak zresztą wam już tłumaczyłem. Czemu ja tak wolno tutaj podjeżdżam? Dobrze, zobaczmy, czy mamy coś tutaj na widoku, ale raczej nie. Defend do 2, no to nie jest takie proste niestety. To niestety nie jest takie proste, jakby się wydawało. To Su jest tam gdzieś z boku, trzeba uważać. Chyba Su. Chociaż to może być Pantera, bo to chyba od strony Niemców jest. To J1 jest na blisko, jak miło. O kurwa, uciekł mi. Dobra, to gonimy go w takim razie. I Pantera też jest. Więc to nie tylko J1. Dups! Dzień dobry, panie Panter. Do widzenia, Panterko. Ktoś jeszcze tutaj chętny? Nie widzę od strony, kurde, Niemców, żeby ktoś jeszcze był. Chociaż tam chyba jeszcze jeden był. Tank Crew. Ale dobra, trudno. Jak będzie, to pewnie gdzieś wylezie w najmniej odpowiednim momencie. Natomiast no najważniejsze jest, żeby tych ruskich tutaj stopować. Bo oni będą próbowali tutaj za wszelką cenę. Kurde, gdybym miał pociski HE, to już bym tutaj zrobił zadymę. Ale tak to chociaż im pomogę tym apikiem, co nie jest zbyt mądre, no ale trudno. Jeżeli mamy to przejąć, to muszę im troszeczkę pomóc. Jak będę miał odblokowane pociski HE, to wtedy nimi będę nawalał. Na razie nie mam, to niestety muszę robić jak muszę. No kurczę, gdyby tamten mi nie uciekł. Dostałem od kogoś. Albo mi się wydawało, że dostałem. A nieważne. Ruskich i Niemców na pewno jest dużo na tym O1. To trzeba mówić wprost. Nie wiadomo tak naprawdę, z której strony, kurde, człowiek ma patrzeć, żeby widzieć tutaj wszystkich. Bo oni są dosłownie wszędzie, słuchajcie. Oni są naprawdę dosłownie wszędzie. Przydałoby się, żeby jacyś, kurde, piechurzy tutaj szturmowali to. A nie ja mam tutaj zabijać ludzi. 5 fragów już mam i wszystko za pisika w sumie. Nie no, 3 czołgi tam jakby nie było. Znaczy 2 czołgi wyszły. Ty śmieciu. Nawet nie próbuj. Wysadzi mi to tymi H-trójkami, czy nie?
Postawił te H3 czy nie postawił? Czekajcie, najpierw trzeba przejść. Nie postawił, chyba nie zdążył. Całe kurde szczęście. Naprawdę całe szczęście, bo już by było kiepsko ze mną. W tym momencie. A, to... Na niszczeniu kurde tych pojazdów to ja tutaj nie zarobię jakoś niesamowicie. Niestety. Najlepiej by było niszczyć czołgi, no ale że nie ma nigdzie. Dzień dobry, kolego. Kurde. Aj, nie mam możliwości, żeby go zestrzelić. Dobra, już mam. Ktoś tam do mnie strzela. H3 w plecy. What the fuck? Ech. Dobrze by było, jakby ktoś kurde stał na tym naszym respie i patrzył tam. Czy ktoś nas atakuje, czy nie, bo tak to niestety no troszeczkę słabe jest. Znaczy, zmieniłem sobie generalnie język, jeżeli chodzi o grę, co myślę, że widzicie. No i jakoś tak mogę pisać w tym wszystkim. Znaczy, wiem, że dużo osób się pyta, jak można pisać na ogólnym czacie. No to ja już mówię, trzeba tylko zmienić język na angielski i wtedy można. W innym przypadku można tylko do drużyny, co jest no generalnie beznadziejne, bez sensu i no nie wiem, kto to wymyślił, ale no niestety, ale tak jest. Natomiast za rzeką na D3 w tym lesie chyba jest czołg, tak mi się wydaje, na pewno jest. Na pewno jest tam czołg. Dobrze by było E3 przejmować. Dobrze by było też widzieć te czołgi. Drugi jest tutaj na E2 na wzgórzu. Dobrze, to dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że gdzieś ktoś tam jest, bo prawda jest taka, że my będziemy tego potrzebować, żeby tutaj walczyć. Dobrze by było widzieć to Su, zanim on mnie zobaczy, ale nie wiem, czy to jest takie proste, jak się wydaje. Natomiast no na pewno on już mnie widzi. Dokładnie, on już mnie widzi, mimo że nie wiem w sumie jak za bardzo, ale jednak mnie widzi. To było trochę dziwne, chyba że ktoś mnie zmarkował od nich, to jest jedyna chyba możliwość. Bo ja go w dalszym ciągu nie widzę. What the fuck, gdzie on tam stał? Ja muszę im napisać spot the tanks guys, please. Bo jak nie będą spotować tanków, no to niestety, ale będzie gówno z tego. Dobrze by było podjechać gdzieś tutaj. Jakby tu był lasek, kurde, to by było idealnie. Ale nie ma niestety. Ewentualnie gdzieś tutaj na to E i stamtąd strzelać. Ewentualnie, słuchajcie, poczekajcie, może tędy. Ale tędy, czy to będzie takie proste wyjechać tędy?
Żeby mnie tutaj nikt zaraz nie dojechał z tych ruskich. Bo to jest ten minus, że ja będę blisko linii z ruskimi i tego się troszeczkę boję. Bo jakby nie było, no widać było przy tej linii z Niemcami, że czasami no potrafimy sobie zrobić problem samymi tymi, że he trójkami nas będą walić po plecach. Czy H trójkami, w zależności jak to się wymawia. Aczkolwiek no my zanim wjedziemy tutaj pod górkę, to na pewno minie z tydzień. Bo niestety ten silnik nie jest zbyt dobry, że tak powiem. Ale trudno, no jest jak jest. Oni mają chyba tylko tego... Tak, tylko tego jednego mają, bo ten drugi gra jakiem. Więc jakby nie będę widział tutaj problemu. We are in last place, no super. I co ja mam z tym fantem zrobić? Jakbyś ta się ruszyli, lepiej zabijali, to by było lepiej, no. Miksajlowicz generalnie, no... Nie idzie mu jakoś, widzę, zbyt dobrze. On próbuje tam w piechotę się bawić, ale też jakoś mu to nie wychodzi. No trudno. Natomiast no ja bym chciał wjechać tutaj na górę i chciałbym dorwać tam to SU, a to nie będzie też proste. Nie wiem, jakie Su ma pancerze, bo nie sprawdzałem niestety. To jest w sumie głupie, że nie sprawdzałem. Ale trudno, no niestety, jest jak jest. Natomiast gdzie to Su jest, to jest istotne. Bym ja go chociaż tutaj, kurde, jego dupę zobaczył. Nie mogę strzelać w ludzi, nie mogę strzelać w ludzi, to jest zasada, nie mogę strzelać w ludzi. Bo jak zacznę, to się wyda, że tutaj jestem. Tutaj ktoś przebiegał, to nie. Gdzie to cholerne Su jest? Dobrze by było wiedzieć. Dobra, defendujmy tam. Sorry, że nie rozdaję rozkazów, ale no skupiam się nad tym, żeby dorwać tutaj kolegów. Bardziej niż nad wszystkim innym. Tam się jakiś gościu zamulił. Bum! I od jedynka do widzenia. Tak przy okazji, jak już tutaj stałem, to tam stoi. Jeps. Raz. Dubs. Dwa razy do widzenia. No i właśnie o to chodziło, słuchajcie. O to właśnie chodziło. I jeszcze panterę trzeba byłoby gdzieś dorwać. Chociaż nie bardzo wiem, gdzie on może tutaj stać. I to jest też jakby nie było dość duży minus. Bo jakbym ja tą panterkę widział, to byłoby dobrze. A znając życie, to panterka mnie zobaczy, zanim ja zobaczę panterkę.
To będzie wtedy lipa. Leciutka lipa. Natomiast no mam nadzieję, że tamten nie wie, gdzie ja jestem, skąd ja go zestrzeliłem, ten Su. To wtedy jest szansa tutaj coś upolować. No straciliśmy na rzecz Sowietów, kurde, to o 1 i to jest też minus. I to duży minus. Aczkolwiek w dalszym ciągu szukam Pantery, która pewnie gdzieś tutaj jest. Aha, no i słuchajcie, pytaliście się, gdzie były odcinki przez ostatnie parę dni. No nie było, bo tak jak pisałem na fanpage'u, miałem pewien problem z internetem, a dokładniej zrobili mi lejek. Więc niestety, ale musiałem się powstrzymać od wrzucania filmików, bo i tak by się nie wrzuciły. Z czego nie byłem jakoś specjalnie zadowolony, no ale trudno, no trzeba było, to trzeba było. Nie jestem w stanie na to nic poradzić. No i gdzie on z tym Su pojedzie? Bo zrespił się na pewno. I nie wierzę w to, że nie. Tylko gdzie on jest? Oto jest pytanie. Jestem też w trochę beznadziejnym miejscu, bo jakby nie było, jestem jak na widelcu dla Niemców. Ale ich tu nie ma. To jest w sumie ciekawe. Jestem najbardziej ciekaw, gdzie ten gościu z Pantery się podział, bo on przecież niedawno tutaj był. Nie będę strzelał, nie będę strzelał, nie będę strzelał. Kurde, chciałbym też w samoloty postrzelać, jeżeli udałoby mi się trafić, co jest mało prawdopodobne. O właśnie, miałem wrażenie, że on z tym Su tutaj zaraz przyjedzie. I tak jakbym się nie pomylił, słuchajcie. Dups, do widzenia, tank destroyed, ale on nie zginął. To niedobrze. Z jednej strony to bardzo niedobrze. A z drugiej strony to w zależności czy ma H3, bo jak ma H3, no to mam przesrane, jeżeli nie ma, to mam go w dupie, to niech on se tam będzie. Niech nawet tam se stoi do końca życia. A to się zaraz tak naprawdę okaże. Dobrze by było, jakby oni jakimś pełnym apisikiem tutaj podjeżdżali, to ja bym się nimi zajął wtedy. A tak to niestety póki co jest lipa. Pojedyncze osoby gdzieś biegają i żadnego czołgu, słuchajcie, co jest ciekawe, żadnego, ani od jedynki, ani pantery. Ja nie wiem, czy oni nie grają? Poczekajcie. Tak, oni nie grają. Nie, gra jeden z panterą, Nine. Nine gra. No i tutaj ten live gra, ale on gra cały czas jakiem. Dziwne to, powiem wam szczerze.
Mam wrażenie, że on tutaj gdzieś... Nie ma go? To jest ciekawostką. Myślałem, że on będzie stał i czekał tylko aż wychylę głowę. Ale jego tutaj nigdzie, kurczę, nie ma. To jest naprawdę ciekawe. Znaczy, może to i dobrze, no z jednej strony to i dobrze, z drugiej strony no to trochę słabo. Bo miałbym fraga. Ale najbardziej mi mierzy, gdzie jest ta cholerna pantera. Oj, kurde. Tam jest gdzieś czołg. Trafiony. Dwa razy trafiony, nine, do widzenia. A niby panterka, nie? Niby panterka, ale tak jakoś nie wychodzi mu. O właśnie, wiedziałem, że on będzie za mną biegał. Słuchajcie, ja wiedziałem, że on będzie za mną biegał, bo to jest normalne, ja też bym biegł. Tak szczerze powiedziawszy, tym bardziej, że on ma szansę mnie tutaj dojechać. Bo chcąc nie chcąc, to będą na mnie zrzucać bomby. Jak stanę tu między drzewami, to jest szansa, że mnie nie dojedzie. Tam, widziałem cię, przyjacielu, widziałem cię. Do widzenia. A! O kur! Ale cwaniak! W życiu bym się nie spodziewał, że coś takiego mi zrobią. Ale jajco! O, Jesus. O, Jesus. Tak, ten się tutaj zastanawia, kto ile ma żyć. Nie wiadomo po co tak naprawdę w tym momencie. Jakby tu było coraz mniej, to jeszcze tam par 6, no. Ale tak na razie to jakoś sobie radzimy. Więc nie ma chyba problemu. Natomiast jestem ciekaw, czy on wziął tego mojego destroyera i gdzie on nim pojechał. Bo to jest bardzo ciekawe w sumie. Na pewno będzie tam stał na górze i będzie próbował. Znaczy, przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie tam stał na górze i próbował, chociaż tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co on tam może wymyślić. Najlepiej by było tam pojechać, no i walnąć go, ale czy nam się uda w ogóle? To jest dobre pytanie. Aczkolwiek spokojnie.
Nie ma gryfciu stresów. Aha, no i co wam jeszcze chciałem <laughs> ciekawego powiedzieć, tak sobie wcześniej rozmyślałem nad tym, to śmieszy mnie, jak ktoś pisze, że uważam się za profesjonalnego gracza, bo tak nie jest, no. Ja sobie gram dla jaj tak naprawdę, no. Gram sobie, żeby sobie pograć, no nie stresuję się nad tym, czy idzie mi jakoś niesamowicie źle, czy niesamowicie dobrze. Ja wiem, że wy lubicie oglądać, jak mi idzie bardzo dobrze i raczej zawsze się staram grać jak najlepiej, ale nie przykładam do tego jakiejś niesamowitej wagi na tyle, żeby nie wiadomo za kogo się uważać. Czy co tam robić. Więc jest jak jest. Aczkolwiek no bardzo muszę uważać na te pieprzone samoloty, bo widzę, że one są już coraz bliżej. Natomiast gdzie jest ten kolega, co mi M10 zabierał? Chociaż nie jestem pewien, czy on mi ją zabierał, czy on po prostu sobie nie dał spokoju z tym. Zaraz tak naprawdę się wszystko okaże. O, tu coś jedzie. Tu coś jedzie, tu coś jedzie, tu coś jedzie. I to jest właśnie M10. Kurwa, ale ja nie mogę... Ha, ale cwaniak. Bo ja go nie mogę tu piznąć, bo on jest za wysoko. Znaczy za nisko w stosunku do mnie, zajebiście już po mnie. No właśnie. Ach. To było trochę słabe. Ale zrespię się na drugiej stronie. Znaczy zrespię się na O jedynce. Na O jedynce i stamtąd spróbuję go ściągnąć. Jest jakaś szansa, mała, bo mała, ale jest. Dobrze, Miksawicz tutaj się zrespił. Czym on w ogóle gra, ten Miksalowicz? M18 Hellcat. I on tak słabo gra? Jeden czołg tylko zniszczony, ja mam 6. On jest naprawdę cieniutki, wniosek z tego. Jeszcze swoich rozwala. No to pozdrawiam. Naprawdę pozdrawiam. Tutaj też gdzieś Hetzer jest, więc na niego trzeba będzie uważać. Natomiast no, ta M10 musi być tam na górze, no. Jakby nie było, stąd raczej jesteśmy w stanie ich dojechać. O! O kurde, koniec już? Ale Lipton trochę z tego wyszedł. No trudno, słuchajcie, trudno. W takim razie może... Nie, no myślę, że w takim razie, słuchajcie, widzimy się za chwilę w lobby, także see ya.
Okej, także słuchajcie, jesteśmy w lobby 705 expa, no całkiem spoko, mogłoby być lepiej, no ale to 700 gdzieś tam, od 700 do 1000 to jest taki standard, jeżeli chodzi o każdą grę. 7,5 tysiąca kredytów, a ile jestem do tyłu, że tak powiem, 7,5 tysiąca, jestem 1000 do tyłu, czyli 6,5 tysiąca. No to szczerze powiedziawszy nie najgorzej, naprawdę nie najgorzej, mogłoby być lepiej, ale też nie ma tragedii. Zostaje nam jeszcze 80... Tak, nie, przepraszam, 100 tysięcy do zebrania. 100 tysięcy minus 30 z tego, bo za niedługo będziemy mieć, to są raptem 3 gry, myślę. Czyli 70 tysięcy do zebrania, no to około, tak jak mówiłem, 7 gierek takich, no dość spoko i będzie naprawdę już fajnie, bo później z Chaffim możemy sobie się bawić tak naprawdę na tych lekkich, bo szczerze powiedziawszy, Chaffee jest mniej więcej tak jak Pantera na średnich, że no robi po prostu robotę i to dość solidną robotę. No ale dobrze, nie będę tutaj już zanudzał was, nie będę przedłużał. Także słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!